A dlaczego Białystok? Bo mamy tu świetne uczelnie, dobre imprezy i najlepszych ludzi.
Lubię Białystok, ponieważ ma bardzo bogatą ofertę kulturalną.
Bo tu są bardzo ładne dziewczyny. Yy, tu dzisiaj gra Grzesiek Chyży.
O!
Są bardzo fajne imprezy, bardzo mili ludzie i my kochamy Białystok.
Ja wybrałem Białystok dlatego, że jest świetnym miastem, położonym blisko genialnych miejsc, takich jak e, Puszcza Augustowska, Mazury. Jestem osobą aktywną, więc często tam bywam. Mam gdzie pojechać na weekend. Lubię podlaską kuchnię. E, I Białystok to naprawdę moje miejsce na mapie Polski.
Białystok to miasto, gdzie codziennie spotykamy co najmniej kilku znajomych zupełnie przypadkowo.
Białystok dlatego, że to miasto, w którym naprawdę dużo się dzieje.
Wszędzie jest blisko, yy, wszystko jest zwarte, nie trzeba jeździć po całym mieście, i, a jednocześnie też nie jest to jakieś yy, małe miasto, tak, że się nic zupełnie nie dzieje.
Wybrałem dlatego, że chciałem studiować tu prawo.
Bo jest otoczony lasami. Jest zielonym miastem. No i jest tu specyficzny rytm życia. Taki odpowiedni, myślę, że nie za szybki, nie za wolny.
Białystok, ponieważ jest to miasto wielu możliwości.
Białystok chociażby dlatego jest fajny, że przez wiele lat produkowano tu małego Fiata. Kilka kolorów było też moim udziałem tego Fiata. Miałem kilka kolorów tego samochodu. Udany egzemplarz, ale pozbyłem się, gdyż um, przerosłem już ten samochód.
Białystok to najlepsze miejsce na znalezienie prawdziwej miłości.
Autobusy zawsze przyjeżdżają punktualnie.
A w razie czego możemy skorzystać z bikerów.
A dlaczego by nie? Moim zdaniem dlatego, że jest to fantastyczne miejsce do tego, by tutaj żyć, mieszkać, pracować, wiązać sobie swoją przyszłość właśnie z naszym miastem, bo po pierwsze wszędzie jest blisko, a po drugie mamy fantastyczną bazę, jeśli chodzi o infrastrukturę drogową, sportową, kulturalną i po trzecie jest to doskonałe miejsce do wypadów w teren. Jeśli ktoś nie wie, co robić na weekend, to wystarczy wyjechać kilometr, dwa za Białystok i można spędzać wolny czas za miastem. Z tych powodów warto wybierać nasze miasto, bo jest to miasto kompaktowe, miasto, w którym wszędzie jest blisko, a jednocześnie mamy naprawdę super pomysły i super propozycje dla tych, którzy tutaj mieszkają.
Bo się ciągle rozwija.
Jeżeli szukasz inspiracji bądź masz już pomysł dla siebie, nie może ci tutaj zabraknąć.
Zapraszamy.